Ten odcinek zawiera autopromocję. Wbrew pozorom, moi drodzy, im emocja trudniejsza, tym ją bardziej trzeba przeżyć i. Jeśli dobrze liczę ten odcinek, pójdzie live, pojawi się 1 listopada, więc może o trudnych emocjach faktycznie trzeba przynajmniej przez moment porozmawiać. Czołem, moi drodzy. Ja nazywam się Andrzej Tucholski, jestem psychologiem od wysokosprawczości. O niej, a także o odwadze emocjonalnej nagrywam ten podcast, wysyłam czytany przez tysiące newsletter, wrzucam memy na Instagrama, piszę książki oraz szkole w firmach. Linki do moich rzeczy znajdziecie na stronie andrzejtucholski.pl. Poza tym, w drugim życiu o, to jest przełamanie piosenki, jestem pisarzem i scenarzystą. No i wiecie, Kubek jest z nami, bo bez kawy ten podcast się nie odbywa. Tak samo jak, o Jezu, ale przejście, ale przejście, tak samo jak bez emocji nie odbywa się, moi drodzy, życie. Ja właśnie o tych emocjach chcę w okolicach 1 listopada porozmawiać, bo to jest taki głupi żart w psy, gdzieś tam w środowiskach psychologicznych, który gdzieś tam nie bawi na raz na jakiś czas. Przypominam, że moje poczucie humoru jest dosyć, dosyć e, ciężkie i nie subskrybuję się z tym, że ten, e, że ten mem, ten dowcip, oczywiście jest, że tak powiem, odpowiednio wrażliwy w takim rozumieniu empatycznym, że on odpowiednio bierze pod uwagę sytuację człowieka. Nie ukrywam jednak, że śmiechłem i ten mem brzmi, jeśli wiesz, masz 30 parę lat. I gdzieś tam żyjesz w piwnicy u rodziców, i nie wiem, nie idzie ci kariera, i nie masz znajomych, i już cię nie interesują twoje hobby, bo gdzieś tam z nich wyrosłeś, a nie stworzyłeś nowych, i masz doła, no to to nie jest jakby rozregulowanie emocjonalne. To nie jest tak, że nie wiem, coś nie gra z tobą, bo życzysz tego doła, tylko to jest bardzo celne, bardzo celna reakcja emocjonalna związana z celną oceną sytuacji. Um. Mianowicie, jeśli jest nam źle, to powinniśmy umieć zaakceptować, że jest nam źle. Jeśli jest nam smutno, powinniśmy zaakceptować, że jest nam smutno. Nie mówię, żeby się poddać. Nie mówię, żeby nic nie robić z tą emocjonalnością, żeby ona nie była lepsza, zdrowsza, bardziej nam sprzyjająca, ale trzeba zrozumieć, że pewne rzeczy, na przykład jeśli są smutne, to reakcją na nie jest smutek. Właśnie powiedziałem najbardziej trywialną rzecz na świecie, ale. Pobądźcie ze mną moment, to wyjaśnię wam, dlaczego, dlaczego nie niej opowiadam w taki sposób. Jestem pokładowym psychologiem biznesu w takim kampusie innowacji CAC Warsaw. Mamy tam też klub biznesowy Trend House, do którego należę i dwie wspaniałe organizatorki Trend House'u i wydarzeń w Trend House znają mnie już i na swoje nieszczęście gdzieś tam mi ufają i czasami udaje mi się je namówić na dziwne rzeczy. Mianowicie ja raz na jakiś czas w Trend House'ie raz na jakiś czas do Trend House przychodzę, Coś tam poopowiadać cennego. Ostatni raz to było chyba z dwa lata temu, czy rok temu. I wtedy jeszcze miałem taką funkcję, że ja opowiadałem i oczywiście wybuchła wspaniała dyskusja, niektórzy do dziś wracają. Ja na pewno wspominam, wracam wspomnieniami do tamtego wieczoru, bo zamiast półtorej godziny siedzieliśmy trzy i pół i żeśmy absolutnie rozkminili wysokosprawczość od podszewki, od lewej strony na prawą, wszystko żeśmy przegadali w naprawdę gronie bardzo inteligentnych osób, które się gdzieś tam zgodziły ją krytykować, feedbackować, opowiadać swoje anegdoty, dobudowywać, dokładać do niej coś. I o, jakie to było cenne doznanie. Tym razem namówiłem no, jednak Organizatorki, że wiecie co, ja wpadnę, ale ja nie będę miał żadnego, żadnej prelekcji, żadnego kinota, żadnego wystąpienia. Ja wpadnę zadać pytanie i czy ja mógłbym wyłącznie moją funkcję ograniczyć do funkcji takiej moderatorskiej? Czy ja mógłbym a, przyjść, zadać pytanie i pobyć z ludźmi we wspólnej próbie odpowiedzi na to pytanie, ale czy ja mogę nie mówić nic eksperckiego, bo jest to rzecz, którą badam nową. I drogie słuchaczki i słuchacze tego podcastu, ja tę rzecz nową Wam też kiedyś opowiem, ale jeszcze jest za wcześnie, bo ja dopiero ją właśnie stabilizuję na etapie rozmów na żywo z różnymi grupami. I kiedy już będę wiedział bardziej sam, co o niej sądzę, bo w toku dyskusji, krytyki, feedbacku wyklaruje się jakaś wizja, to oczywiście do Was wrócę. W każdym razie, miałem cudne wspomnienie z perspektywy Waszego słuchania tego odcinka około trzech tygodni temu dwóch, trzech, że ja i grupa ludzi już po zmierzchu siedliśmy w ładnej przestrzeni, zrobiliśmy sobie kawki i herbatki i żeśmy trzy, dwie, dwie godziny z groszem. Dwie godziny z groszem żeśmy siedzieli i po prostu filozofowali, po prostu zastanawiali się na głos, wymieniali się historiami, anegdotami, czasem jakąś uwagą, czasem jakimś dobudowaniem, czasem wsparciem, czasem komentarzem z innej perspektywy. Um, były duże otwarcia, były duże przełamania, były duże jakby, opowiedzenia czegoś intymnego w publicznym gronie, bo ono jednakowoż było zaufane. I jednym z wniosków, do których żeśmy doszli, pomijając ten temat główny, nawet z którym ja zacząłem tę dyskusję, było to, że jest współcześnie duży problem z przeżywaniem emocji. I to nie jest właśnie jakieś wielkie odkrycie Ameryki. Jednakowoż problem jest. I próbowaliśmy się zastanowić, dlaczego jest ten problem z przeżywaniem emocji. Problem numer jeden, który żeśmy nazwali, w sensie powód problemu z przeżywaniem emocji, numer jeden jest taki, no, że mamy gdzieś tam jakiś problem z rysem historyczno-kulturowym. Być może część z was, słuchaczki i słuchacze, albo wasi rodzice, albo wasi dziadkowie, to są ludzie wychowani w latach 50., -tych, 60. -tych w tym takim zimnym sowieckim chowie reżimowym. Um, gdzie, gdzie jednak no, pracowało się, rodziny były wielodzietne, wszyscy zapieprzali, żeby mieć na chleb. Um, nie było łatwo, absolutnie. Pracowało się nawet poza jakąś tam pracą, którą się miało, jeszcze chałupniczo dodatkowo się robiło jakieś wyro wyrobiska. No, było ciężko po prostu na te emocje bardzo często brakowało przestrzeni, są oczywiście rodziny, w których jednostki były pobłogosławione gdzieś większą odwagą emocjonalną i siłą psychiczną, ale kulturowo dużo tych tego prawa do przeżywania zostało nam gdzieś tam odebranych z różnych powodów, wtedy. Różne grupy społeczne, różne środowiska, różne płcie miały odebrane różne te emocje. To nie jest tak, że każdego skrzywdziły te czasy porówno. Te czasy skrzywdziły różnych ludzi w różny sposób, no i potem gdzieś tam z tego wychodziły inne pokolenia, którym też czegoś brakowało. Więc to jest jakby jeden powód, ale zobaczcie, że mamy dzisiaj parę lat później, ja nagrywam do was te słowa nie z perspektywy sowieckiego reżimu, nie ma, wiecie, roku 58, jest 23, czyli cof cofnęliśmy się, cofnęliśmy się w czasie z 58 o, o 25 lat do roku 23, nie więcej. Andrzej i Matma w trakcie nagrywania podcastu na żywo, nieważne. Um, cofnęliśmy się w czasie do 23 i słuchajcie, no nadal nie jest jakoś idealnie, nie? Zetki, pokolenie Z jest gdzieś tam trochę bardziej błyskotliwe w przeżywaniu emocji, ale z kolei u nich strasznie leży branie odpowiedzialności i sprawczość, więc jakby coś się naprawiło, coś zdechło i to jest taka zawsze zabawa w takie wahadełko, no nie? Ktoś coś ogarnie, straci coś innego, ktoś ogarnie to coś stracone i straci coś jeszcze innego i tak w nieskończoność, aż do upływu czasu. Drugim powodem, oprócz tego, że mamy pewne kulturowe zjawiska zewnętrzne związane z tym nieprzeżywaniem emocji, który zdiagnozowaliśmy sobie grupowo, było to, że my gdzieś tam się boimy odrzucenia. Okazywanie emocji to jest ryzyko. Przeżywanie emocji społecznie no to jest jednak jednakowoż no, bycie osobą, która się wystawia na jakiś ostracyzm, na jakieś śmieszkowanie lub jakieś inne głupie, niedojrzałe traktowanie człowieka, który po prostu wiecie, próbuje być na przykład człowiekiem. I tutaj, kiedy zaczęliśmy się zagłębiać w tę odnogę dyskusji, wyszło nam z obliczeń, że tak, z tym też jest problem, ale no każdy z nas może być tym pierwszym, który po prostu się odważy i pokaże ten nowy ton nową odwagę emocjonalną, nową siłę psychiczną, być może jeszcze nie rozpowszechnioną jak trzeba społecznie. Każdy z nas może być tym, który będzie tym członkiem, członkinią społeczeństwa, która będzie dobrze traktować innych. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby być tym, który gdzieś tam jako pierwszy, pierwsza zacznie lepiej traktować innych ludzi emocjonalnie i samemu zachowywać się asertywnie emocjonalnie w taki sposób, że jak Wiecie, ja coś przeżywam, to ja sobie na to przeżywanie pozwalam. A jeśli ktoś nie będzie chciał współpracować ze mną przy tym przeżywaniu, no to jakby mam pewne granice i też na to nie pozwalam. I tu się pojawiło, tu się pojawił, że tak powiem, rozłam społeczny, tu się pojawiło gdzieś tam dosyć mocne, mocna zmiana emocjonalna w naszej dyskusji. Mianowicie, OK, fair, można tak powiedzieć, jest to duże uproszczenie, no ale przeżywanie emocji jest trudne. Bycie tym, który się wystawi, jest trudne. Godzenie się na to, że ktoś być może będzie dla nas niemiły, jest trudne i my nie chcemy móc, jakby nie, nie chcemy musieć tego przeżywać, by móc przeżywać emocje. No i to jest temat, który no, za wygodny nie jest, nie da się ukryć. I co można z nim zrobić? No, można na przykład spróbować zbudzić w sobie trochę większe przeżywanie. Jakiejś zgody na dyskomfort, wytrzymałości na dyskomfort, i tutaj ta dyskusja się już zrobiła naprawdę ciekawa. I z tym elementem dyskusji przychodzę słuchaczki, słuchacze dzisiaj do Was. Przeżywanie emocji jest najważniejszą rzeczą w byciu człowiekiem. Jakby człowiek bez emocji jest, no nie, nie istnieje tak naprawdę jako człowiek zatraca swoją esencję, zatraca prawo do samostanowienia, a gdzieś tam musi, musi się to czknąć i kasznąć w sposób niekorzystny, w sposób negatywny. Nie jest to coś, z czym warto się bawić. I Słuchajcie, emocje są jak, wiecie. Pogoda. W sensie jak przychodzą, to jak mi się na nie ba. Jak ja się bardzo nie zgadzam. Moment spojrzę za okno. Okej, okay, jest mgliście i gównianie. Jak ja się bardzo nie zgodzę na to, żeby było mgliście i gównianie, no to to absolutnie w ogóle nie wpłynie na fakt, że jest mgliście i gównianie. Ja powinienem po prostu jakby zaakceptować ten fakt i być może ubrać się odpowiednio, jeśli za moment muszę wyjść z domu, a muszę. To tak samo jest z emocjami. Jeśli idzie w naszą stronę jakaś emocja, to najlepsze, co możemy zrobić, to uczciwie, szczerze i samostanowiąco pobyć w tej emocji w zgodzie z tą emocją, niezależnie od tego, czy my mamy ochotę ją mieć, bo nikt nas nie pytał. Taki powinienem zrobić i w sumie sobie też go puszczać, bo ja też lubię się gdzieś tam użalać nad sobą emocjonalnie, czasami być może odrobinę za bardzo. I czemu, czemu, co ja mam na myśli? Słuchajcie, jak byłem nastolatkiem, ja nadal jestem bardzo wrażliwym mężczyzną, ale jak byłem nastolatkiem, to ja byłem hiper wrażliwym nastolatkiem. I miałem taką tendencję, że jak było mi na przykład, nie wiem, smutno, to bardzo lubiłem sobie puścić Damiana Rajsa. I wiecie co, i było mi potrójnie smutno. Kto słuchał kiedyś Dejmiana Rajsa, ten wie. Um... To jest przesada. W sensie, jeśli człowiek ze wszystkich sił naciera się, żeby jeszcze bardziej się nakręcać emocjonalnie, możliwe, że nie jest to najbardziej optymalne zachowanie. Nie jest to najbardziej adaptacyjna metoda radzenia sobie z emocjami dla osoby dorosłej. Opowiem tak. I bardzo bliski, bliski mi człowiek przeżywa żałobę. I ma taką tendencję, że nawet jak ma lepsze dni, to raz na tydzień, na przykład, lubi sobie odpalić zdjęcia, lubi powspominać i znowu popłakać. Ja te osoby strasznie podziwiam. Według mnie to jest zachowanie bardzo odważne, bardzo ludzkie, bardzo piękne, żeby próbować przeżywać gdzieś tam po swojemu, w ten sposób żałobę, żeby próbować w ten sposób przeżywać po swojemu emocje. Wydaje mi się to bardzo, bardzo gdzieś tam godne pochwały i godne uwagi, żeby tak do tego podchodzić. I zobaczcie jednakowo, że ta osoba też nie, nie przesadza. Umiem sobie wyobrazić świat, w którym ktoś stracił kogoś i przeżywa żałobę. Dosłownie non-stop, otaczając się zdjęciami, non-stop, otaczając się wspomnieniami, w ogóle nie pozwalając sercu, psychice i umysłowi jakkolwiek próbować pójść dalej. A są to naturalne elementy człowieczeństwa, żeby kochać i żyć z już z wiecznym smutkiem po stracie, ale w jakiś na nowo zbudowany sposób. Zdezintegrowany i odbudowany pozytywnie, jakby to powiedział Kazimierz Dąbrowski. I. Ja tę osobę bardzo podziwiam, bo pomijając to, że oczywiście smutki się zdarzają i wspomnienia się zdarzają, i czasem się otworzy zdjęcie, i człowiek wtedy sobie popłacze, i to jest normalne, bardzo to doceniam, że ten człowiek, żeby nie zapomnieć, ale też żeby mieć poczucie kontroli nad tą żałobą, sam z siebie próbuje raz na jakiś czas poprzeżywać jeszcze nieco te emocje. Wydaje mi się to odważne, wydaje mi się to piękne, wydaje mi się to zdrowe. Więc jest pewna norma przeżywania emocji. Jest być może nawet pewna norma w delikatnym wymuszaniu tych emocji, jeśli chce się mieć poczucie kontroli nad pewnym procesem, i jest to coś, co totalnie potrafię zrozumieć. Jest też oczywiście nadmierne przeżywanie emocji, takie rozkokaszanie się w emocjach. Jak, jak mówi znane powiedzonko ze świata psychologii rozwojowej dziecka, każdy człowiek ma prawo do każdej emocji, ale tylko dziecko ma prawo do każdej reakcji. Więc jako dorośli powinniśmy gdzieś tam próbować dobierać naszą samoregulację emocjonalną do tego, żeby te emocje. Gdzieś tam reagować w, pewne, w pewien dorosły sposób na te emocje. I czemu o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że w tę stronę też pewna grupa społeczna ma problem, ale myślę sobie, że o wiele bardziej rozpowszechniony problem to jest ten odchył w drugą stronę od tego, o którym teraz opowiadam, i jest to odchył nieprzeżywania emocji, wypierania emocji, ucieczki od emocji, bo nie chce się przeżywać dyskomfortu. Generalnie budowanie wytrzymałości na dyskomfort jest jedną z najważniejszych cech człowieka. Z prostego powodu jest to rzecz, którą każdy może wyrobić w sobie niezależnie od charakteru, niezależnie od temperamentu, niezależnie od osobowości, niezależnie od czegokolwiek. Każdy dorosły człowiek może próbować budować w sobie trochę bardziej a, na wysokim poziomie formy wytrzymałości psychoemocjonalnej, dzięki czemu po prostu będzie sobie lepiej radził. I nie chodzi o to, wytrzymałość psychoemocjonalna nie polega na tym, że ja nie czuję emocji, polega na tym, że ja nie uciekam od emocji, bo się ich nie boję, bo ja je przeżywam. Osoba silna psychoemocjonalnie płacze. Osoba silna psychoemocjonalnie być może nie wpada w ataki w paniki, nie wpada w przesadne prze przeżywanie emocji i tak ale osoba silna psychoemocjonalnie jak najbardziej płacze. Osoba niestety nie silna, słaba psychoemocjonalnie boi się, przeżyć te emocje, więc będzie gdzieś tam od nich najprawdopodobniej uciekać. I to jest bardzo duży problem. Um, wszystko to, o czym wam teraz opowiadam, skrapla się też i gdzieś tam wyrównuje z faktem, że niedawno prowadziłem live'a i w trakcie tego live'a jedna z osób oglądających zadała mi pytanie, które oczywiście zacytuję z pamięci, ale jego sens brzmiał mniej więcej, jak mniej przeżywać rozstanie. I pamiętam, że się aż trochę zatrzymałem, bo to jest Pytanie, z którym ja się nie zgadzam w sensie na poziomie ukrytego, jakby znaczenia, zaszytego takiego, wiecie, domniemania w tym pytaniu, zaszytego założenia, ale czemu należy mniej przeżywać rozstanie? No można. Można uciec, nie wiem, w gry wideo, można uciec w pracoholizm, można, żeby nie przeżywać rozstania, uciec natychmiast w nową relację. Słuchajcie, no jakby świat jest naprawdę pełen opcji, bogaty, kolorowy i można zrobić co się tylko chce. Ale to wiecie, mówię ze swojego doświadczenia i wydaje mi się, że z bardzo wielu waszych doświadczeń, jeśli człowiek powinien coś przeżyć, a ucieknie przed przeżywaniem tego czegoś, to najprawdopodobniej długofalowo nie wychodzi na tym najzdrowiej i najlepiej. Najprawdopodobniej długofalowo sytuacje nie prezentują się na tak różowo, jak mogłyby się prezentować. Można uciec. Pewnie, że można. Pytanie tylko, czy to zdrowe. Odpowiednią reakcją na rozstanie, które się przeżywa, powinno być przeżywanie. Odpowiednią reakcją na żałobę powinna być żałoba. Odpowiednią reakcją na coś cholernie wesołego powinna być wesołość. Odpowiednią reakcją na coś, co w nas wywołuje gniew, powinno być przeżycie tego gniewu. Odpowiednią reakcją na coś, co w nas jakby powoduje strach, jest odpowiednie dorosłe przeżycie tego strachu. Odpowiednią reakcją na coś smutnego jest przeżycie dorosłe tego smutku. 1 listopada to jest taka data, która oczywiście, że jest gdzieś tam smutna i pełna zadumy, a um, są to też okolice y, dziadów, czyli Halloween, czyli Spooky Season. Ja z jakiegoś powodu bardzo, bardzo lubię, bardzo lubię jakby zamerykanizowany Spooky Season, bo jest to jakaś taka forma oswojenia ciemności, oswojenia chłodu jesiennego, która i oswojenia smutku, i oswojenia. Y, smutnych myśli i faktu przemijania w sposób, który gdzieś tam jest relatywnie bezpieczny dzięki ciepłu świec, a jakby taka, taka nasza słowiańska logika dziadów też działa bardzo podobnie, jakaś logika cermu, to bardziej pruska kultura niż, niż słowiańska, Bałty... Bał... Bał... ludów zachodniobałtyjskich, um, ale to, to są dosyć podobne do siebie rzeczy, ale Niezależnie od, tego, niezależnie od tego, jak bardzo jakby gdzieś tam lubimy zamerykanizowanie tego święta, albo nie, na ile lubimy ze słowiań szczyzowanie tego święta w postaci dziadów, a na ile nie, nie da się ukryć, na ile jesteśmy jakby osobami wierzącymi, albo nie, że jest coś takiego kulturowo w okolicach 1 listopada, że człowiek się zatrzymuje na moment i gdzieś tam myśli o tych, którzy, którzy odeszli. I myślę sobie, że właściwą reakcją na tych, którzy odeszli. Nie jest przesadne nacieranie się smutkiem i teraz, wiecie, wpadanie w jakieś stany histeryczne, bo... Znaczy, Boże, jeśli już musimy tak zareagować, to tak zareagujmy, ale dzisiaj tam się zastanówmy długofalowo, czy to jest na pewno dla nas zdrowe. Ale już na pewno lepiej jest popłakać niż, niż uciec, niż, niż ze wszystkich sił udawać, że nie ma tego dnia, niż ze wszystkich sił udawać, że się nie chce mieć tego dnia, niż ze wszystkich sił udawać, że nie wiem, ha, ha, ha... Totalnie chlejmy toast za toastem, dobrze się wbawmy, ale ekstra wspominać tę osobę. Wiecie, dobra stypa powinna być trochę wesoła, bo celebrujemy fakt, że kochaliśmy kogoś lub lubiliśmy kogoś, ale na dobrej stypie też się płacze i wspomina rzeczy i mówi tasty, od których łamie się głos. Więc jeśli tego łamania głosu nie ma, ja bym się zastanowił. W sensie gdzieś tam dałbym sobie moment, żeby się zastanowić, co tam u mnie z przeżywaniem emocji, przed czym ja uciekam, bo ucieczka przed czymkolwiek. Psychoemocjonalnym, długofalowo, bardzo często kończy się średnio. Pamiętajmy, moi drodzy, że odpowiednią reakcją na coś cholernie smutnego jest po prostu smutek. Żyjemy w jakiejś takiej kulturze, ja już nagrałem jakiś systemu odcinek o tym, jak wstawi mnie wkurza, kiedy ja zobaczę, że ktoś ma nie wiem, opis na Instagramie Only Good Vibes. Ja dostaję udaru, bo to jest człowiek, który właśnie się. Pozbył pięciu szóstych emocji podstawowych, albo przynajmniej próbuje się pozbyć pięciu szóstych emocji podstawowych. I ja takim osobom dosyć mocno nie ufam i mam wrażenie, że rozmawiam z kimś, kto gdzieś tam jakieś wyparcie ma jednak rozkręcone. A pamiętajcie, moi kochani, że odpowiednim podejściem do życia jest Only Every vibes. Um... Smutno, po prostu. Jeśli czas jest. Ja w ostatnich dwóch latach straciłem dwójkę członków rodziny. I to jest też taki czas dla mnie, kiedy ja się gdzieś tam mocniej zastanawiam nad upływem czasu i nad różnymi rzeczami i wspominam gdzieś tam swoje dzieciństwo wczesne. I nie tylko wczesne. I łapie się na tym, się na tym, jakiś czas temu miałem taką też rozmowę publicznie, że ktoś się mnie spytał, co tam u mnie powiedziałem, że taki trochę przybity jestem. Ja powiedziałem, czemu? Ja właśnie powiedziałem, że tak, no, wspominam członka rodziny. I pamiętam, że to wywołało taką konsternację, wywołało takie, takie trochę nieprzyjemne pobudzenie pod tytułem tak, ojej, o kurde, ale to. Jak w ogóle Jezu? Kurwa, emocja, co ja mam z tym zrobić? I wiecie, ja nie, nie, nie zmuszę tej osoby, żeby mi poprawiała humor, ja po prostu powiedziałem, że wspominam już śmierci, jestem przybity. Nie jestem w sensie, to, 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 to nie jest tak, że powiedziałem to z dupy. Wiecie, pani w kawiarni, baristce, tam. Nie wiem, jakiemuś panu, panu kelnerowi w restauracji, ja to po powiedziałem o sobie się gdzieś tam z nami. Nie wiem, czasami o tym się mówi, że a, ktoś pojechał do rodziny, ktoś pojechał tam gdzieś tam, ktoś, nie wiem, odwiedził rodziców i jakby tak sądziłem, że mogę o tym powiedzieć, że ja relatywnie niedawno miałem pogrzeb w rodzinie i myślę gdzieś tam o tym, a właśnie widzicie, wywołało to jakąś taką dużą niechęć, bo gdzieś tam we współczesności jakiekolwiek smutne emocje. Um, I jeśli gdzieś tam się zmagacie w którąkolwiek stronę. Pamiętajcie, że emocje należy przeżyć w sam raz. Jeśli się nimi bardzo, bardzo mocno nacieramy, to może pora tego Damiana Rajsa kiedyś wyłączyć, ale jeśli bardzo, bardzo od nich uciekamy, może warto kiedyś po prostu usiąść na łóżku albo na, nie wiem, oprzeć się łokciami o parapet okna, zrobić sobie kawkę, popatrzeć sobie przez okno i po prostu się zastanowić nad upływem czasu i faktem, że kogoś nie ma i pewnie będziemy, będzie nam smutno, pewnie stracimy humor do żartów, pewnie się zorientujemy, że sami, na przykład, nie wiem... Upływa nam życie, my też się starzejemy, my też zaczynamy mieć pierwsze siwe włosy, i może nam będzie źle, i może w tym z... czuciu się źle, jak cokolwiek to znaczy, bo to jest czucie się dobrze, tylko smutno, jak trochę mamy złą nomenklaturę na to, może warto po prostu się w nim pokisić i po prostu pozwolić swojemu organizmowi też na pobycie smutnym, bo wypieranie smutku, moi drodzy, kończy się umiarkowaniem. Czy się uważasz skończy? oczyszczająco, czy po prostu się skończy takim przygnębieniem i przy, przygaszeniem światełek, obie te reakcje są właściwe, bo człowiek każda gdzieś tam reakcja, która jest relatywnie optymalna, relatywnie nieprzesadzona, ale upuszczająca też emocje każda gdzieś tam jest już w pewnej w pewnym sensie pewną dozą zdrowia i traktowania siebie zdrowo i jest też takim fajnym przywilejem życia. móc te emocje przeżywać. Więc jeśli kogoś straciliśmy, pamiętajmy, moi drodzy, że możemy, możemy część naszych emocji trochę w honorze tej osoby oddać, żeby pobyła w naszym sercu, pobyła w naszej głowie w sposób taki wartościowy, bo pamiętajmy, że smutek, to jest ostatnia rzecz, którą powiem, smutek jest wartością emocjonalną, e, przepraszam, smutek jest wartością, jest emocją wartościującą. Smutek jest emocją, która sprawia, że orientujemy się, że coś jest lub było dla nas cenne. Smutek jest emocją godzenia się, smutek jest emocją przepracowywania. Jeśli sobie nie damy tego smutku, to się być może, już pomijam, że nie przepracujemy, pomijam, że z nas coś nie ujdzie, co jest mało zdrowe psychoemocjonalnie, ale jeśli my nie poprzeżywamy, to ja też tak sobie myślę, że troszeczkę, gdzie jest nasza miłość do drugiego człowieka, jeśli my nie chcemy jakby w honorze powartościowania tego człowieka poświęcić nawet tego, że przez kwadrans poprzeżywamy jakiś tam smutek, czy on jest dla nas komfortowy, czy nie. To jest akurat drugorzędne. Czy to będzie oczyszczające, czy takie po prostu przygaszające? Moi drodzy, nie wiem. Ale jest tylko jedna metoda, żeby się przekonać.